Chciałbym Wam, witam, witam wszystkich, chciałbym przekazać kilka swoich takich obserwacji. Otóż żyjemy w Polsce, którą bardzo kocham. I to jest Polska, która składa się z dwóch różnych rodzajów Polaków. Jedni to są ci, którzy są skorumpowani, którzy służą, bo muszą. Druga to jest reszta z nas. I nie, akurat dzięki Bogu nie jestem skorumpowany. Nie będę się tłumaczył, dlaczego nie jestem. Z wyboru może życie tak się ułożyło. Teraz myślę, że my jako społeczeństwo, szczególnie ci rządzący, powinni zastosować metodę abolicji, unieważnienia i tak dalej. Jeżeli ktoś jest skorumpowany, dajmy mu szansę wyjść. Jeden warunek. Jeśli dotychczas dorobiłeś się jakiegokolwiek majątku z korupcji, musisz się tego majątku pozbyć. W tym momencie dostajesz wyrok w zawiasach. Zakaz wykonywania wszelkich funkcji związanych z polityką lub y, samorządami. Kompletnie. Musisz iść do prywatnego sektora albo gdziekolwiek, do pracy, obojętne, na kasę do Biedronki, jak to się mówi. I w tym momencie jesteś, u, no powiedzmy, uniewinniony, nie nieuniewiniony, przepraszam, ułaskawiony, ułaskawiony. To jest jedyna metoda. Inaczej Polska będzie się spalała na tym, że nawet w rodzinach często jeden z nas ma za sobą takie czy inne przejścia. No niestety, no, ja pochodzę z bardzo fajnej rodziny, wielu lekarzy, inżynierów i tak dalej. Większość ludzi bardzo dobrze wykształconych. I nie będę nikogo oceniał, bo ja oceniam tylko siebie. A ja sam sobie nie dałem się skorumpować. Znaczy, ja byłem skorumpowany, dopóki nie wyjechałem z Polski. Dlaczego? Bo uczestniczyłem w kampanii cukrowniczej, no, dawałem łapówki, brałem łapówki i tak dalej. No, normalne, takie było życie w P R L-u. I ja do nikogo nie mam pretensji, jeśli tak żył. I proszę was, zrozumcie. Kiedyś czego, z tego trzeba wyjść. Ja się uwolniłem, wyjeżdżając do Ameryki. Uwolniłem się od tego niewolnictwa korupcji. Wy w tym siedzicie. Po co wam to? Wcześniej czy później każdy z nas musi z tego wyjść. I pokonać to można tylko w jeden prosty sposób. Wyrzec się korupcji, wyrzec się majątków z korupcji pozyskanego. Wiem, że to boli. Warto to zrobić, zanim będzie za późno, zanim ci to zabiorą. Szczególnie kieruję tą message do Nowaka, Giertycha, do Gawkow-, Gawłowskiego, czy no Gawłowski to już ma wyrok. Wy jeszcze macie swoją szansę. Ga-, Gawłowski też ma szansę. Wystarczy, żeby powiedział prawdę, jak to było. I dajmy mu abolicję, uniewinnienie, w zamian za to, że wyda swoich szefów. Pozdrawiam.